Ludzie listy piszą, nawet małej wiosce, listy szare, białe, kolorowe.
Sowo, Sowo, jest list od Klimka.
Och, jak miło! Uwielbiam dostawać listy. I cóż Klimek pisze?
A, a nie wiem, nie otworzyłem, bo list jest zaadresowany do pani Ani. A, a podobno nie wolno czytać cudzych listów.
Niepodobno, Lisku, niepodobno, a na pewno. I ani listów, ani maili, ani nawet es em esów. No trudno, no zaczekamy na panią Anię.
Aż wróci z pracy? To strasznie długo będziemy musieli czekać. A, a może ja zadzwonię do niej i powiem, że dostała list od Klimka?
I co? I myślisz, że przyjdzie wcześniej z pracy? Halo?
Witaj, Sowo. Moja droga, przed chwilą dostałam es em esa od Klimka. Pyta, czy dostaliśmy list od niego. Bądź tak dobra i zajrzyj do skrzynki albo poproś Liska, żeby to zrobił.
Och, pani Aniu, jak to wspaniale, że pani dzwoni i to akurat teraz. No doprawdy wspaniale. Przed chwilą Lisek przyniósł właśnie list, ale on jest zaadresowany do pani i nie śmieliśmy otworzyć.
To bardzo ładnie z waszej strony, ale to jest list do nas wszystkich, więc śmiało możecie otworzyć. Kochani, muszę kończyć, bo przyszły dzieci do fermaty. Ja z małpką przeczytamy wieczorem. Do zobaczenia w domu.
Do zobaczenia, Lisku, o, otwieraj list.